Monika Szuster wróciła do Gawinowersum? Przepraszam, że nie napisałam wam gangusie dzisiaj dobranoc, ale mam niespodziewanego gościa na weekend. Życie jest piękne. Nie wasze, nie kogoś innego, ale moje kurwa na pewno.
Życie jest piękne, tylko nie moje i nie wasze, ale może kurwa kogoś innego.
Ela, czy miałaś seks? Tak. Mówią, nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. Monika nie dość, że po raz siódmy do niej weszła, to jeszcze ją przeleciała. Dzień dobry, życzę wszystkim miłego dnia. Ja dzisiaj opalam się w Kryspinowie z Moniką. Summer. Piękna pogoda. Jesteśmy na plaży. Chustka od Piotrka Ceglarskiego. Pozdrawiamy. Siedzimy tu do zmroku. Jesteśmy na plaży nudystów. Woda cieplutka. Przepraszam, dzisiaj nie zrobię live'a na platformie Kick. Jestem na pikniku nad jeziorem za Krakowem, potem będzie ognisko, wrócę do domu późno. Ale zapraszam w sobotę i w niedzielę, 7 i 8 czerwca bieżącego roku, godzina 21:30 do 1. Monika Szuster dodała Instastory oraz posta z Elą Gawin. Ciekawe, co na to Izabela, Kisio i Rita. Może Monika w końcu odżyje tą ceglarską jamę smoka lub znowu ucieknie i będzie tak jak zwykle.
No to dobra, no to wypierdalaj z live'u. Nie możesz powtórzyć, no to zjeżdżaj. Nie jedź do domu i wydupczaj, no.
Dziękuję za oglądanie. Serdecznie zapraszam na nasz serwer Discord oraz konto na TikToku.